Mam dla Was kolejną kompozycję na Dzień Babci i Dziadka na podkładzie drewnianym w kształcie serca. Mam dwie propozycje kolorystyczne, jeśli chodzi o tą kompozycję. Zakupiłam u stolarza podkłady drewniane w kształcie serca. Żeby dały radę na zewnątrz, nałożyłam dwie warstwy farby olejnej. Na początku przyklejam do podkładu gąbkę florystyczną. Używam suchej gąbki przeznaczonej do tworzenia kompozycji z kwiatów sztucznych. Następny krok to e, umieszczenie gałązek z liśćmi. I tak jak przy każdej kompozycji, każdą gałązkę podklejam. Jak widać, dodaję tutaj jeszcze liście winogrona. Wbijam je po środku. Dokładam jeszcze jedną warstwę liści, tak żeby zagęścić kompozycję. Użyję piwonii i hortensji. Kwiaty te nadadzą takiej puszystości, grubości kompozycji. Hortensja pomaga ukryć gąbkę florystyczną, dzięki czemu całość wygląda estetycznie i nic nie prześwituje. Piwonia, dokładnie użyję trzech główek.
Dokładam jeszcze kremowe różyczki. One także zakryją mi powstałe luki. Kalia z takim delikatnym różem w środku. Również są to główki wyrobowe, także umieszczam w środku dodatkowo drut florystyczny. Dla wzbogacenia kompozycji dokładam jeszcze dodatkowe kwiaty. Uznałam, że jakoś tak za mało tych kali, dlatego dodam jeszcze dwie główki. Trochę brakowało mi jakiegoś bardziej intensywnego koloru, dlatego umieszczam tu taką ciemniejszą hortensję. No i ten mieczyk, który fajnie zakończy cały, całą kompozycję. Nie może zabraknąć napisu kochanej babci, kochanemu dziadkowi. Tutaj już w dużym przyspieszeniu tworzę kolejną kompozycję o innej kolorystyce. Robię to bardzo podobnie do tej poprzedniej, dlatego uznałam, że przyspieszę filmik.
I tak prezentują się te dwie gotowe kompozycje dla babci oraz dla dziadka. Zapraszam na kolejne moje filmy. Na pewno nie zabraknie pomysłów na dekoracje, kompozycje. Zachęcam do subskrybowania kanału, by nie pominąć żadnego filmu.